Elo, elo trzy dwa zero.
Siema widzowie.
Dzisiaj jest drugi odcinek z... Z kim? Z kim odcinek?
Kejcikiem.
Właśnie, drugi odcinek z Kicikiem. World of Tanks. Dobra, let's go.
Dobra, zaczynamy.
Ja mam... Ja mam czołg.
Ej, ty masz mega szybki.
Ja mam czołg. Ja mam czołg, kurde, jak ja miałem? Jakiś... A M dwa Light. Tu, tam, gdzie są statystyki czołga. W lewym dolnym rogu.
Ja mam K U C A dwa.
No. O kurde, prawie, prawie bym do jeziora wjechał.
On jest mega powolny. O, to fajnie. To fajnie, żebyś wjechał.
O, ale... I, Jezu, ale ty... Ej, bo ej, strzelają we mnie. No kto we mnie strzela? Co jest grane? Gąsienicę mi ktoś uszkodził, pomóż. Ktoś mi... Nie mogę się ruszać, ktoś mi...
Jadę.
Ktoś mi gąsienicę zerwał.
Jadę, tylko mój czołg jest powolny.
Dobra. Naprawiła mi się gąsienica. Musisz mi pomóc. Ech, jakby co, to ja się chyba wycofuję. Bo się czuję niebezpiecznie. Albo dobra.
O, shit.
Będę za tobą jadał. Najwyżej się wycofamy. Gdzie są nasi sojusznicy?
Pójdę.
Po drugiej stronie tej góry. Co tam, co tam się dzieje? Ej, oni mi uszkodzili silnik, jak się nie mylę. Je- jeszcze coś. Bo jest na... A nie. Ja mam uszkodzoną gąsienicę i to z tyłu takie. Lewą gąsienicę mam uszkodzoną, bo mi się zerwała raz. Jeśli ktoś mi w gąsienicę strzelał. No co? O kurde. Ej, dobra, wycofujmy się. Wycofujmy się.
Ja mam mega powolny czołg.
Jak, dobra.
Gąsienicę jeszcze mam zajwaną.
Jakby to ja, ja, ja się, ja, ja, ja się wycofuję. Nie, nie! Zabili mi brata. O dobra, ej, dobra, ja, ja, jakiś kolega przyjechał. Ty mnie obserwujesz?
No.
Czekaj, ej, podjadę, tak? O, widzę cię tam w rogu. Czekaj.
Mamy wroga na sobie. Dychaj! Zdychaj, wrogu! Dobra, dead. Ej, patrz, ej, patrz! Prawie do wody wpadł. Tam mamy drugiego wroga. Kurde. Mam uszkodzoną prawą gąsienicę. Kurde, tam jeszcze strzelają. Mam prawą gąsienicę uszkodzoną.
Przystępuję do wsparcia twojej pozycji. Wiszę ci przysługę.
Dobra, je jedziemy.
To ja
Dobra, ja jadę jakby co. Jak?
Myk.
Nie, nie kiń. M F C M trzydzieści sześć. O, ty kaszuję. Ty teraz muszę czekać dwadzieścia siedem sekund, tak mi się amunicja odnowi w czołgu. O nie, za rozwalili go. Co on będzie jechał do przodu? Czekaj, nie, nie. Ła! Dobra, ja, ja się wycofuję, bo mam pięćdziesiąt pięć H P. I, i, i ja się w trybie natychmiastowym... Ej, ej, tutaj, tutaj jest twój czołg rozwalony. Kurde, on przeszkadza. On zajmuje drogę.
Hihi, po co tam zginąłem?
A dobra, będę szarżował z moim kolegą przepoconym. M dwa Light. Ej, czekaj. Ej, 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 ten, ty, ej, ten typ ma taki sam czołg. No i zabił mnie. Ej, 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 ten, ej, ten sojusznik miał taki sam czołg.
I?
Ej, ten niemiecki czołg jest chyba średni. O ten. M K.
Posyka, syka, syka, posyka, syka.
Oj, So, sojusznik z miasta.
A co, a co to nie...
Ej. Dla, dlaczego ty tam zginąłeś i zablokowałeś przejście?
Specjalnie, abyś nie mógł przyjechać.
Co za mózg powyklinany, gorzej. Dawaj, dawaj, kurde. Dawaj tego poziom dwa. To jest poziom dwa chyba, to jest czołg średni. Dawaj. Dobra, dead. M, M K. Zwycięstwo! Wszystkich wrogów rozwaliliśmy. Mamy zwycięstwo. Jest! Mamy! Zwyciężyliśmy, ale zostaliśmy rozwaleni, tak.
Ile dosta... Ej, skandal, bo nie widać, ile dostałem P D.
Dobra, ja sobie zobaczę, może jakiś czołg se amerykański kupię. Czekaj, bo ja chciałbym ten czołg se kupić.
Bo ja mogę sobie ten wziąć.
Ja, ja, ja muszę na, ja muszę na początek wszystkie części do czołgu.
Kurde, no nie mogę. Za mało P D.
Aha, już nie mogę więcej. Dobra, to teraz po... To teraz muszę kupić te części. A więcej nie mogę, bo mi brakuje P D.
Wiesz, że można sobie kupić P D?
Gdzie? W sklepie?
Nie. Nie wiem gdzie, ale gdzieś się da. Ja sobie kupuję.
Tu się da kupu... Tu się da...
Nie!
Subskrypcję jakoś dostałem. Dobra, nieważne.
Magazyn.
Usłyszałam dźwięk, dobra. Kurde, jakie to drogie. Nie, nie, nie po... Nie przesadzacie?
Sklep. Da się kupić tu P D w sklepie czy coś?
Ja na przykład za złoto. Ja, na start mamy pięćset złota. Tu można czołgi kupować.
Co? Za.
Kurde.
Uhuhu.
Ile? Jakie to są silne czołgi amerykański, boż. Czołg ciężki.
Okej, fajne.
I to, to jest czołg średni z takim pancerzem na, na brzuchu. Ja pijana. Ładne czołgi, fajne i mocne, ale drogie.
Co?
Na...
Pójdę, jakie to fajne, ale mnie nie jest.
Uuu. Ale lufa, amerykański czołg.
Pojazd
To jest ciężki czołg.
amerykański. Aha.
Amerykański czołg.
Oko.
Ej, ja mogę, ja mogę kupować pojazdy amerykańskie za te, z, za te takie, nie, za, za te szare złoto.
Ja sobie...
Niszczyciel czołgów mogę kupić.
Jak?
siedemdziesiąt trzy tego. Tych, a, ej, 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 te, te, te szare, te szare monety to są kredyty.
Pięćdziesiąt.
czterdzieści siedem kredytów to, o Boże, jakie to działo samobieżne.
No wiem.
Sam nie wiem, co to znaczy. Może by jakiś czołg średni kupił, tu właśnie... Ej, opłaca się mieć niszczyciel czołgów?
Nie wiem.
Ja właśnie tutaj mam kilka pojazdów amerykańskich. Tu mamy czołg średni. Dwa. T dwa medium. Medium, czyli inaczej średni. Kurde, jakie to... Czołg średni trzy.
Ale ja...
Nie no stary, nie będę za tyle płacił, dobra. Co by tu kupić, kurde? A kupię ten czołg. Do zakupu. Kup. Dobra, kupiłem czołg. Mam. Dobra. Teraz trzeba uzupełnić ten zapas amunicji. Co tu jeszcze dać?
A będzie on ci się nadawał do, do walki w Plutonie?
Jeszcze? Właśnie nie wiem. Pełnokalibrowy z rdzeniem, odłamkowy burzący. To, to jest chyba wybuchowy pocisk. Oto. A tu są statystyki tego pocisku. Ej, dobra, ej, ja sobie...
Za moment.
Dobra, nie mogę.
Gotowy.
Czekaj, zamknij.
Ja sobie kupię apteczki.
Dobra, ja se, se kupiłem ten czołg średni. To jest czołg średni.
Ja sobie kupuję apteczki.
Dobra, widzowie, widzimy się w bitwie. Dobra, widzowie, jesteśmy w nowej rundzie. E, druga runda i...
W kolej, w kolejnej bitwie.
No i widzowie, jak, jak, mia jak miałam pauzę, nie wiecie, co się stało. Nie, niech, niech Kejcik powie. Co się stało?
DawCo na swoim kanale wbił tysiąc subów.
Właśnie. Ja, ja wchodzę na kanał, patrzę, tu tysiąc subów, kurde. I co chwila przychodzą mi sygnały, że tam jakieś subskrypcje przychodzą. Wy, wy chyba tego nie słyszycie, ale jak słyszycie, no to to te, jak słyszycie te sygnały, to znaczy, że mnie ktoś zasubskrybował. Bo, bo sobie tak na, na live ustawiłem.
Ej, my jesteśmy na tym biomie, gdzie ty wpadłeś do, do rzeki. My jesteśmy na biomie... Czy gdzie ty jesteś?
No.
O, widzę cię. Cruiser dwa.
Ja jestem mega powolny, bo nie mogę mieć innego czołgu.
Wła- właśnie widzę cię.
Nie wiem czemu.
Ej, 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 bo patrz jak... Ej, patrz, bo patrz jak w ciebie strzelam, to albo mi się pokazuje, że nie, prze, nie przebito pancerza albo osłony. Bo wstrzel... To ty jesteś moim sojusznikiem. Dobra, widzowie, jak to słyszycie, to z okazji tysiąca subów będzie specjal na pewno. Więc mam wymyślone dwa specjale. Jeden specjal ma być taki, że będę nagrał więcej odcinków. Na kanale będzie więcej. A drugi specjal zapomniałem. A, drugi specjal.
Pójdę, ile ich, ta, ich tam jest!
Drugi specjal to był, że będę, na, będę nagrywał edity z World of Tanksa i może jeszcze coś innego, ale teraz mi World of Tanks do gustu przyjest, więc... Ej, patrz, jest kamienia, kurde. O nie, mój sojusznik biedny! Idę ci pomóc, so, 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 sojuszniku. Kurde, muszę czekać. Żeby, tak, dwa... Ten, ten. Kurde, wszystkie wrogie czołgi się schowały. Kurde, no ani razu go nie trafiłem. O, wychyla się. Dostał. Musimy się pociski naładować. Dawaj, strzelaj, strzelaj.
Weszło jak masło.
Mi też tak samo powiedział. Bo mi się co, mi się co jakiś czas pociski ładują. Kurde, nie mogę trafić. Ej, bo patrz, ej, bo z, za tym głazem jest obydwóch. Ty, o kurde! Z, za tym głazem są dwa ludzie.
Właśnie widzę, lepiej, lepiej tam nie jedz.
No, nie jadę. Bo jeszcze mnie ktoś rozwali. Jest tutaj! Kurde, muszą mi się... Z drugiej strony. Pomóżcie, sojusznicy. Dobra, rozwalamy tego typa. Dobra, dead.
Zabiłem jednego.
No właśnie, jeden dead. O, tu, tutaj jest nasz sojusznik. Rozwalili go. No wychylaj się.
No to ja wbiłem go, co jest? Ale on się cyka, co za pajuwa.
A za tą, a za tym głazem mam też, też drugiego. Widzę cię tu, stary.
No jaka pajuwa to jest?
On tam, poje-, on, on tam pojechał do kolegi. Stary. Po trzysta dwa H P mają. Dzisiaj. Kurde.
A ja mam cały czas full.
Kurde, dostał, dobra, przyłożyłem mu. Przyłożyłem mu do gustu. O kurde, tutaj jest czuczo. Pomóż! Zerwali mi gąsienicę. Gąsienicy mi zerwali. Pomóż! Za- rozwalili mnie. Dobra, będę cię obserwował.
O nie!
Okej.
Ucieczka!
O dobra. O, obserwuję cię. Zostawcie mojego kolegę. Nie macie prawa go nawalać. Gdzie ty, kurde, co ty po głazach jedziesz? Tylko taki jest problem.
No bo ja strzelam do tamtego.
Ro- rozwali cię zaraz. Wy macie obydwaj te czołgi. O, znów o, us- usłyszałam sygnał. Ej, ej, ty masz uszkodzoną.
Tam jest.
Ej, u mnie ty masz uszkodzoną prawą gąsienicę. I jeszcze ten. Masz yy, głowę czołga. Masz też uszkodzoną trochę. A nie, ty masz pociski, ty masz ten. Pociski masz uszkodzone. Kurde, strzeli.
O nie!
Za tobą jeszcze! Za, za tobą jest przeciwnik. Kejcik za tobą! O kurde.
No nie no! O! Przegajamy to.
No, przegramy i to jak? Jakiś T sześćdziesiąt jest czołg. M dwa Light tutaj jest. Tu też jest tak. O, ale on szybki, Boże.
Ej, że ty miałeś jedni czołg.
No wiem. Co z tego? I stary, wiesz, że u mnie sojusznik ma czołg D jeden i ma piętnaście H P i jest przy zamarzniętej rzece? Lodowatej.
No, też go obserwuję.
D... Co on tu? Dlaczego on stoi?
Nie wiem.
T sześćdziesiąt.
Ej no, ej no niech oni pójdą ten. Ej dobra, ja obserwuję M dwa Light, bo oni... W-, wrodzy są niedaleko naszej bazy. Ej, ej patrz, bo ten M dwa Light, ten drugi po lewej stronie mapy. Czekaj.
No.
Obserwuję go teraz.
Próbuję jechać bazę przejąć.
A nie... A nie, on się wraca się. O, wrodzy są... Patrz, bo ten M dwa Light przy naszej bazie broni trochę. Jest trochę okrążony przez wrogie czołgi. Ej, ej, ale w ogóle Wortofa... Ej, patrz, artyleria strzela. Kurde, artyleria strz-, Ta, tam widziałam, a to z, z bazy wroga.
O, widzę.
Ja obserwuję M dwa Light, się bije z jakimś wrogim czołgiem. On ma poziom jeden, to jest też taki... To też jest czołg lekki. Mm, czołgi.
T sześćdziesiąt.
Co te sześćdziesiąt? O nie.
Ja oglądam.
O kurde, z drugiej strony ma jeszcze wroga. Jest super. I, i, i oni dosłownie są przy... Oni dosłownie są przy bazie naszej. Dawaj M dwa Light. Zrobisz to. No, tu, tu są dwa czołgi M dwa Light, ale ja obserwuję tego przy bazie, nie? A, a ty, a ty jaki czołg obserwujesz? Nie no.
Eee, ten co ty jest koło naszej bazy.
Ej, no bo... Ej, bo z tego co widzę na mapie, to też jest wrogi czołg M dwa Light. Ej, te czołgi M dwa Light są szybkie. I też M, M trzy Stuart też jest szybki. To jest amerykański czołg.
Gdzie ty kupiłeś ten N dwa La-, League Light?
Co? O kurde, trzech wrogów ma na sobie. Nie, dwóch ma.
Gdzie, gdzie ty kupiłeś ten, ten czołg M dwa Light?
No on był w drzewku amerykańskim. Chyba.
Amerykańskim czy brytyjskim?
Nie wiem, dwa light chyba, wydaje mi się, że to jest ten amerykański czołg. Co ty wyszłeś?
To jest amerykański.
A, ty wyszłeś.
Co?
Ty wyszłeś.
Nie. Nie.
A my to przegramy, kurde. Ej, stary, ten... Ej, ja, ja, ja obserwuję ten czołg D jeden, on tu, kurde, o... Ten czołg ledwo co jedzie, on... On, on, nic, on nic nie ma uszkodzone. A ten czołg ma wszystko, to jest... Tak, to jest mój czołg. Wszystko uszkodzone ma. Cały zniszczony jest. A ten czołg T sześćdziesiąt ma uszkodzoną prawą gąsienicę. Ten czołg M dwa Light jest cały. Ten czołg też jest cały. No, wy, no wyłącznie ten. Ten T sześćdziesiąt ma prawą gąsienicę uszkodzoną. Albo lewą. Mogę się mylić. Nie, nie, to, to chyba prawa. Tak, prawa chyba. No nie. No ej, ej, no, ej, no zobacz, ile jest wrogów przy naszej bazie.
Widzę.
No możecie, możecie pozabijać tych wrogów czy coś, kurde.
Co?
Jezu, bo jeszcze cztery minuty będzie trwać ta gra. Ten D jeden, kurde. O, D jeden jest obok T sześćdziesiąt.
Dobra, ja zobaczyłem, jak można sprawdzić, ile ma się P D.
Jak?
Kup nowy pojazd. E B M, E B M, B M, B M, B M, E B M, E B M, B M, B.
Właściwie widzowie, jak, jak będziecie też chcieli dołączyć na naszego Discorda, to w komentarzach podam link. Ej, bo, ej, bo oni naszą bazę przejmują chyba. O nie. Kurde, cz-, czterech wrogów ma na sobie ten stary M dwa Light. Dobra. A M R trzydzieści pięć. Nawala.
DawcoU.
Dobra, poszedł. Poszedł z dymem M, E, A M. O kurde, jak się zapalił. Dobra, tam jeszcze poziom jedenasty, drugi. Dawaj, E, o kurde, M dwa Light też poszedł z dymem.
Halo.
Ja kogoś słyszę? A, tego słyszę, starego.
Od
O, no i mamy po czołgach T sześćdziesiąt M dwa Light. No dzisiaj sobie widzowie nie, nie pogramy, bo teraz to chyba obserwujemy bitwę. A ten M dwa Light to kurde jest, jest na jakimś wzgórzu. I nawala. Dobra. No widzowie, ja powoli będę już kończył ten odcinek.
E B M, E B M.
O nie! Aby oni naszej bazy chyba nie przejęli. Ale za minutę pięćdziesiąt się kończy gra. O nie, T sześćdziesiąt. Ostatni czołg M dwa Light został. Czy wrogowie już poszli przyjmować bazę? A to co jest? To jest ten?
A ten D jeden?
Nie, E, M, M dwa Light. Ten D jeden chyba też nie żyje. Oni przejmują chyba naszą bazę, jak się nie mylę. Ko-, i, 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 tylko ja wrogów nie mogę obserwować. Mogę obserwować jeszcze mój zniszczony czołg. Ej, ten... O, o, a, arty, artyleria strzela. Ej, ej, mi się wydaje, że...
Do kategorii.
Ej, mi się wydaje, ej, mi się wydaje, że ten M dwa Light ma awka. Ej, ten M dwa Light ma awka.
E B M, E B M, E, E, B M, E B M, E B M.
Ej, ten M dwa Light ma awka. O, dobra, wrócił chyba, bo prze, przesunął ten. E, głowicą przesunął. Ej, dobra. Dobra, widzowie, ja już będę kończył. I nara, widzowie. O nie, o nie, wrogi czołg przejechał. Obudził się w końcu M dwa Light. Co on taki, co on tak patrzy? Drugi przyjechał. Co jest, widzowie? Co? Skończył się czas. Remis? Co za głupcy. Ja pierdoblę. Nic, nikt nie wygrał. Remis. Bo gdy się skończy czas, to chyba remis będzie. Dobra, widzowie, nara.
E B M, E B M.
Kończymy już i witamy się na specjalu.